Hejka, hejka, z tej strony KWARIUS, a to następny odcinek z LEGO Przygody. LEGO Przygoda, proszę Państwa, będziemy dzisiaj grać w LEGO Przygodę, kolejny. Widzimy, musimy iść tędy. W ostatnim odcinku, oj, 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 oj. Eee, w ostatnim odcinku, no, genialnie idzie. W ostatnim odcinku nam nie poszło, w sensie uciekaliśmy. Okej, udało się. Ehm, w ostatnim odcinku uciekaliśmy. I teraz dalej uciekamy. Jak widzimy, tutaj wszystko jest rozwalone. Potrzebujemy wybrać żyletę, żeby wskoczyć tutaj. Tu coś klikamy. I się rozwaliło przejście. Wybieramy Kicie. O, Kicia jest tutaj. Dobra, Kicia jedzie. Czy Kicia umie wchodzić po drabinie? Oczywiście. Dobra, niszczymy i budujemy trampolinę. I skaczemy! Dobra, gdzie my jesteśmy? Dużo tutaj różnych rzeczy. Potrzebujemy żelety, więc skaczemy żeletą. I idziemy. I mamy misję Głębia. No, ciekawe. Co tu będzie się działo w tej misji? Chmurokukułkowo tonie.
My home! It's gone!
Gosh, I'm so sorry, Unikitty. Do you want to sit down and talk about it?
What the heck is that?
It's a double-decker couch.
You are so disappointing on so many levels.
Why are my pants cold and wet?
Ew.
Uh...
Get to the escape pods.
You built escape pods?
I thought you did.
We're gonna die.
O kurde. Dobra, jesteśmy...
We have to stop the submarine imploding.
No kidding!
Co ja mogę tu zrobić? Jestem... Statek nam się rozwala. Tego rozwalić nie mogę.
Przytrzymując H. O, coś spadło. O, tamujemy.
That bought us some time. What's next?
We need to find a way down through this deck.
Zniszczyłem. Musimy coś zbudować. A nie, coś wzięliśmy. Płytę! Ojeju. Ps, ja cię kręcę.
So do you have a plan?
Yes, we need to get to the others.
Dobra, jesteśmy na dole.
And then?
We probably drown.
Do you have a better plan?
Tutaj widzę, że coś można zbudować. I mamy to. Woda ugaszona. O! Wirtuwiusz. J. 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 I otwarliśmy drzwi.
You built a secret door into your part of the submarine?
Secret doors are cool.
No dokładnie. Super drzwi, znaczy tak.
How do we get up to the next deck?
We can use the water to move some of this junk.
Dobra. Okej.
Uh, well, then I guess it's good this submarine is leaking, huh?
Tutaj widzę, że coś trzeba zniszczyć i teraz będziemy mogli zbud- Halo? Zbudować. Budujemy coś. No i co teraz? To jest taka winda. Pieniądze. Dobra, wchodzimy.
Hello? Can you open that hatch so we can get through?
A nie.
No, it's jammed. You'll have to find another way in.
Benny, we can get to them through the airlock in the torpedo room.
Dobra, wskoczyłem tutaj. O, tutaj coś jest.
All right. You know, considering we had about a minute to build this place, we were surprisingly thorough.
Jeszcze raz. Benek, dawaj. Okej, co jest?
Hey, Vitruvius, I have a better idea. If we attach a torpedo to the outside of the submarine and fire it, it'll push the submarine back up to the surface.
If you're sure.
Okej. Musimy wyjść na zewnątrz. Tutaj zbudowałem.
Okay, one of us needs to stand on that pressure switch while the other pulls the handle next to it down to lock it.
Dobra, kolejna.
All right, pull that handle down.
Dobra, to już. Teraz tutaj. O nie, trzeba przeczekać. Okej. Mamy wielki komputer.
Wait, someone's coming through the airlock.
Co to jest? Co jest? Nurki nas atakują.
And now I just have to use the launch computer.
Używamy kompa. W hakowaniu. Oj, zepsułem Wirtuwiusza. No niestety. Dobra, łączymy się, łączymy się. I wjeżdżamy tutaj zhakować.
Lecę od razu zhakować to, zanim mnie jakiś wirus dopadnie. No i mamy to.
Benny, shouldn't you have attached the torpedo before you fired it?
Uh-oh.
Okej, torpeda leci.
So we'll just go with your drowning plan then, I guess.
Oj, oj, oj. Rozwaliliśmy, jesteśmy pod wodą.
The others might still be okay. Swim around to the airlock.
A, okej. No to nie wiem co teraz. Możemy wypłynąć. Płyniemy za monetami. O jać. Ile monet. Odjęło nam się serduszko, nie mamy powietrza. A gdzie tu jest powietrze? O, jest. Ojejusiu, ale misję mamy. Dobra, mamy coś. W to muszę wcelować jakby... O, jest, rozwaliłem. Płyniemy dalej. Gdzieś w głąb jakiś jest podwodny tunel, punkt kontrolny. No dobra, płyniemy. Jest serduszko z powietrzem. Zapiszemy i kontynuujemy. Bo czemu by nie? Dobra, płyniemy, płyniemy. Jej, ale misja. O! To jest skrzynia, widzicie? Nie mogę jej trafić. No nie wiem, to jest skrzynia, nie mogłem jej trafić. Myślałem, że mogę ją zniszczyć, ale... Ła, strzelają do mnie, frajerzy. Jacyś nurkowie. A ja im ufałem. O, patrzcie, skrzynia, widzicie? Ciekawe, czym to można zebrać. No, benkiem się nie da. O kurde, tu jest ten. Ła, no strzelają do mnie torpedami. Okej, to są małże i one dają powietrze. Dobra, idziemy dalej. Płyniemy. O, ryby. Tutaj. Znowu. Oj, płyń, płyń. Znowu małże. Potrzebujemy powietrza, żeby tutaj płynie sobie nurek.
I co? O-o. <laughs> Jakaś ryba potężna. O kurde! Ona mnie tu widzi. Okej. Trzeba uważać na rybcie. Ja płynę na górę, bo w sumie nie wiem, gdzie mam płynąć. Ale monety tu są, więc płynę. Płyń, Benek, szybciej, szybciej. To już jak syrena płynie, nie? Naprawdę. Zobaczcie. <laughs> O. O, miałem tu trafić tą rybą. Zepsuła się ryba. No to trudno. Ej, bo mamy mało H P. Płyń. Potrzebujemy H P. Dobra. Ale misja. Lecimy dalej. Punkt kontrolny, jesteśmy jeszcze niżej. Ja już zmienię się na Wirtuwiusza, bo mam super laskę, która daje światło. Życie też już mamy. Dobra, lecimy dalej. Ło, naprawdę to jest klimat. Zaraz znajdziemy... Co jest? Jakieś ryby mnie ciągły. W dół. Znaczy w górę. Życie. Oh no! Ryby mnie ciągną. Rybki, współpracujmy, bo my toniemy tak naprawdę. Kurde, płyną, płyną, dobra. Płyniemy dalej Wirtuwiuszem. Znowu tutaj jest to. Dużo tego. Więc nie można się tak martwić aż. Oj, oj, oj. Ale się udało wyminąć. Daleko jeszcze. Bo my tak płyniemy i płyniemy. O kurde. Dobra, jesteśmy dalej. Co to jest? O kurde, to jest... Co to jest? Jakiś węgorz. Serduszko, serduszko, serduszko. Dobra, mamy... Tutaj są jakieś węgorze. Nie zjedz mnie. Dobra, bierzemy serduszka. Płyniemy. Dawaj, syreno, syreno Wirtuwiuszu.
Będziesz małą syrenką. Tylko starą trochę. Benek. Dobra, Benek dotrze do nas. Nie wiem, gdzie mam płynąć, totalnie. Tamta ryba wybuchła. Ojeju, ojeju. Płyniemy w górę. Co jest? Co to jest za węgorz? Ojej, uciekamy, uciekamy. Węgorzy nie lubimy. Dobra, póki co żyjemy. Serduszko i lecimy. Uciekamy przed jakimś wielkim węgorzem. Okej, wypłynęliśmy. Więc płyniemy dalej w górę. Musimy się dostać do naszych przyjaciół. Zapiszę, zapiszę i kontynuuję. Lecimy dalej. Naprawdę ciężko. Ojej, ojej, uciekamy. Dobra, serce, serce. Ojej, ojej, ojej. Ale elektryczny węgorz, musimy uciekać. Uciekamy. Wirtuwiusz jak syrenka, lecisz, lecisz. Oj, oj, oj. Było blisko. Uciekamy, uciekamy. O, ale nas poraziło, o nie. No i nie fajnie. Zniszczę tego ziomeczka. Chyba jesteśmy po drugiej stronie statku. Udało się. H. Benek, wypływaj stamtąd. H. Jesteśmy.
Vitruvius! We thought you drowned!
Cześć.
Well, you know, if, if you want to wait a few minutes.
Do any of you have a plan to get out of here?
No właśnie. Jest problem.
The walls are crying! Oh, this thing's falling apart.
Gotta hold it together. This is not how Batman dies.
Emmett!
Uh, wild style!
Deep breath! Deep breath, everybody!
O kurde. Ale wybuch. Gdzie nasze postacie? Gdzie nasze postacie, co?
Micromanagers, what's going on down there?
Scanning submarine wreckage.
No survivors detected. Scuba cops, dredge the entire ocean if you have to. We have got to find that piece. Let's get these prisoners back to Lord Business and give them the good news. The special is no more.
Poziom ukończony. Emmet, klocek Lego. Okej. Emmet, prysznic. <laughs> Lady Liberty. Potwór z bagien. Pan Panda. Yeti, kotleti. Pieniążki. Trochę zdobyliśmy, już prawie mamy milion. Jeszcze tylko około sto tysięcy, więc fajnie. pięćdziesiąt dziewięć procent niestety. Zero instrukcji złotych i poziom ukończony. Kontynuujemy. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie lajka, suba i lecimy z tą serią do końca. Siema.